Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu F K S Stal Mielec Miedź Legnica. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem drużyny gości, a wraz z nami trener Miedzi Legnica Janusz Niedźwiedź. Dzień dobry trenerze, poprosimy o podsumowanie tego spotkania.
Dzień dobry. No, powiem też to, co powiedziałem w szatni, bo e, te wyjazdy nam rzeczywiście nie leżały. E, dalej te punkty na wyjazdach są potrzebne i, e, i, i chciałbym, żeby zespół, tak jak w drugiej połowie szczególnie, wierzył w to bardzo mocno, że nie tylko u siebie jesteśmy mocni, ale też, że jesteśmy w stanie wygrywać na wyjeździe i, i dzisiaj myślę jakiś mały jeden krok. Oczywiście to jest tylko jeden mały krok, ale też ważny dla nas, bo jesteśmy w takiej sytuacji, że teraz każde trzy punkty są naprawdę dla nas na wagę złota. Jak chcemy mierzyć wyżej i, i chcemy gonić tą czołówkę, to, to po prostu trzeba wygrywać z każdym i wszędzie tak naprawdę i, i musimy te wyjazdy poprawiać. Na pewno dzisiaj doceniam to, co zrobił zespół, ile włożył wysiłku. Doceniam to, że nasi kibice w, w tak daleko i, i w takiej liczbie przyjechali, więc w imieniu też zespołu dla naszych kibiców też ukłony i, i podziękowania za, za to wsparcie, bo, bo ja je czułem dzisiaj na, na tym meczu. E, bierzemy trzy punkty, jedziemy dalej. Za chwilę mamy e, kilka meczów w odstępie paru dni, więc na pewno e, musimy też dobrze się przygotować, bo, bo ciężkie boje kolejne przed nami, przed tą przerwą reprezentacyjną. Dzięki.
Zapraszam do zadawania pytań. Szymon?
Dobry wieczór, panie trenerze. Szymon Markulis, Corso. Chciałem zapytać o to, jak ocenił pan ten mecz do czerwonej kartki?
Pierwsze piętnaście minut, yy, myślę, że taka nasza kontrola i później straciliśmy tą kontrolę i zaczęliśmy grać słabiej i, i w konsekwencji kilka naszych błędów. Byliśmy za wolni w doskoku, za wolno rozgrywaliśmy piłkę, nie zmienialiśmy strony, czyli dokładnie to, co chcemy robić, a tego nie robiliśmy. A kiedy to robiliśmy, to akcja wychodziła. Kiedy tego kiedy przestaliśmy to robić, to, to, to Stal zaczęła nabierać wiatru w żagle, więc, więc ta pierwsza połowa, te trzydzieści minut drugiej połowy na pewno na minus, ale w drugiej połowie weszliśmy z taką inną, mocniejszą energią i, i po prostu zaczęliśmy grać dobrze. W konsekwencji były też sytuacje, bo mogliśmy przynajmniej wcześniej strzelić jedną czy drugą bramkę, a później oczywiście czerwona kartka, e, grając w dziesięciu, e, na pewno to, to pomaga zespołowi, który gra w przewadze, ale to też nie oznacza, że te trzydzieści czy trzydzieści parę minut Jest decydujące i, i nawet takich meczów wiele zespołów nie, nie wyciągało z wyniku. Widzieliśmy też, jak pogoda mocno się popsuła, boisko było coraz go, bardziej grząskie. Wiadomo, że musieliśmy być w ataku pozycyjnym, bo Stal się cofnęła po tej czerwonej kartce, więc, więc to na pewno trochę utrudniało. Natomiast mówię, szacunek dla zawodników, że, że potrafiliśmy wyciągnąć, że wierzyli, że naciskali przeciwnika i, i też utrzymali koncentrację i kontrolę, bo tak sobie nie przypominam, żeby Stal chyba później miała jakąś taką bardzo groźną sytuację, po której mogła zdobyć bramkę.
Jakieś dodatkowe emocje pojawiły się przy okazji tej ponownej wizyty przy Solskiego?
Czy na pewno tutaj te miesiące, które pracowałem, poznałem ludzi, poznałem osoby, które, z którymi dobrze mi się współpracowało i to jest normalne, że jak się spotyka ludzi, z którymi się na co dzień też, szczególnie tu czy z piłkarzami, czy z ludźmi ze sztabu pracowało wiele, wiele miesięcy, to, to, to oczywiście, że to serce mocniej bije, jak się spotyka, jak się widzi uśmiech na twarzy, jak, jak można podać sobie rękę i chwilę porozmawiać. Natomiast no dzisiaj to, co powiedziałem już przed meczem, ja jestem skupiony oczywiście na swoim klubie, na Miedzi Legnica i, i za te wyniki odpowiadam i, i dzisiaj na pewno jestem zadowolony, że, że już kwestia trzech punktów to jedno, ale jestem zadowolony, że, że potrafimy też wygrywać na wyjazdach i, i wierzę, że to, to, to będzie dłuższa seria i, i kolejny wyjazd też będzie na plus.
Hmm, Jeszcze ostatnie pytanie, czy miał pan może okazję porozmawiać z prezesem Jackiem Klimkiem?
Tak, rozmawialiśmy przed meczem, rozmawialiśmy po meczu. Trener, prezes Klimek przyszedł do szatni i pogratulował zwycięstwa, więc, więc tak to wyglądało. Przed meczem też porozmawialiśmy, więc wszystko jak na należy.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Ireneusz Mamrot. Trenerze, poprosimy o podsumowanie tego spotkania.
No jakbyśmy przeszli do pytań, ale, ale muszę powiedzieć parę słów. Może mimo szybko wszystko spróbuję merytorycznie opisać. W kilku zdaniach dosłownie, bo nie będę przedłużał, pewnie będą, będzie dużo pytań. Więc uważam, że do momentu gry jedenaście na jedenaście zasłużone nasze prowadzenie. Na początku drugiej połowy mieliśmy bardzo dobrą sytuację po stałym fragmencie gry na dwa zero. Pierwszą piłkę obronił Kuba Wrąbel, przy drugiej już leżał i w niego trafiliśmy, więc na pewno to wa- ważny moment. No, uważam, że graliśmy z, y, dobry mecz do czerwonej kartki. Y, naprawdę y, zespół był mocno zaangażowany, ciężko pracował, ale też potrafił stworzyć sytuację, bo, bo, bo miał też Bart, Bartek Szeliga dobrą sytuację na wcześniej. Później mieliśmy bramkę, kilka naprawdę takich dobrych akcji i no i to jest kolejny mecz, w zasadzie nie wiem co powiedzieć, bo to jest czegoś takiego, nie spotkałem się z tym nigdy w życiu, z tym z czymś takim, ani nie pamiętam jakiejś takiej drużyny, która, która miałaby tych czerwonych kartek aż tyle co my. I żeby było jasne, to jest zasłużona czerwona kartka, to nie chodzi o to, że ja mam pretensje do sędziego, tylko, tylko po prostu Tracimy kontrolę nad, nad emocjami i to są najgorsze w tym wszystkim, że to są kartki w środkowej części boiska, które nie miały żadnego wpływu na, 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 ani na sytuację bramkową, ani na nic. Ani to faul taktyczny nie musiał być i, i, i tutaj mówię, i, i co mecz to jest ktoś inny, gdzieś o tym rozmawiałem z chłopakami w szatni i no dzisiaj najważniejsze, żeby, wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale żeby, żeby zespół wiedział, że, że, że gra idzie do przodu, natomiast wyniki się nie zgadzają i zdaję sobie z tego sprawę. Jeszcze większym problemem to jest to, że tracimy Krystiana, który, który, który w tych dwóch meczach pokazał, że jest dużą wartością dla tego zespołu, a, a na ile kolejek będzie pauzował, to nie wiem, bo, bo to już nie o tym decyduję, ale na pewno w najbliższych meczach nie będzie grał. Dziękuję.
Zapraszamy do zadania pytań. Szymon?
Dobry wieczór, panie trenerze. Szymon Markulis w Rzutkach. Przede wszystkim chciałem zapytać o Fryderyka Gardłowskiego na początek. Dlaczego musiał opuścić boisko?
No panowie oglądacie mecze, no. Zgłosił zmianę. Co mam panu powiedzieć?
Ale czy, czy wiemy coś więcej już teraz, czy za wcześnie jeszcze na to?
Kontuzja. No on, on jakby wczoraj nie trenował, także mówiłem, nie chciałem o wszystkim mówić, bo Bukowski też w tygodniu złapał uraz, no wczoraj nie trenował, naciągnięcie gdzieś tam mięśnia przywodziciela. Yy, Nie było to jakoś takie, takie, takie na tyle bolące, nie chcieliśmy ryzykować, więc odpuściliśmy mu trening tak po to, żeby dzisiaj zagrał. No ale tam mówię, gdzieś tam później deszcz padał, nawierzchnia trochę już inna była i poczuł to po prostu. Na ile to jest poważne, to, to, to nie jestem w stanie panu powiedzieć, czy to jest tylko naciągnięcie, czy, czy, czy coś poważniejszego. No, <laughs> mam nadzieję, że nie.
A jaką reakcję zobaczył pan wśród swoich zawodników po meczu w szatni?
Ja mam, to jest grupa inteligentnych ludzi, no to, to, to jaką mogą? No są rozczarowani, jaka może być reakcja? Wiedzą, że zagrają trzeci mecz. Panowie, ja wiem, że powiecie, co ja tutaj za pierdołę opowiadam, bo my mamy zero punktów. Ja mówię o okresie, kiedy ja jestem. Ale jak podejdziecie naprawdę obiektywnie, no to my powinniśmy mieć nie wiem ile punktów po tych meczach, a mamy zero. I, i, i to się tak, tak odbywa, jak gdzieś tam nie nasze błędy, to kogoś innego i, i, i tak jest. No ja, moim zadaniem, moją rolą jest teraz to i to im przekazałem, że oni muszą wierzyć, oni muszą, bo inna jest sytuacja, kiedy grasz słabo, przegrywasz z kretesem każdy mecz, wtedy się ten zespół trudniej podnieść. Tu takiej sytuacji nie ma. Ja wiem, że zaraz będzie tu emocje, kibice, okej, bo taki jest przekaz po przegranym meczu, jest diametralnie inny niż po wygranym i zagra się słabo, a się wygra, to jest lepszy przekaz niż odwrotnie. I tu nie mam pretensji, ja wiem, że takie życie ma, macie pełne prawo, natomiast no mówię, wierzę w tą grupę, bo, bo uważam, że po dojściu tych zawodników, którzy teraz przyszli i teraz tylko chciałbym jednej rzeczy, żeby mieć jeden mecz wszystkich do dyspozycji. I to będzie dla mnie ważne, bo wtedy będzie też i rywalizacja większa w zespole, a nie z góry było wiadomo, że powiedzmy, że Piotrek nie gra, Kurchy nie gra, więc cały tydzień trenowali w tym drugim jakby, nie cały tydzień, ale dwa, trzy treningi te taktyczne też byli w tym drugim zespole, już ta rywalizacja się zmniejsza, jak panu wylatuje, nie wiem, dziś, dzisiaj nie było czterech zawodników, tak?
Mhm. Jeszcze chciałem zapytać, jak oceni pan <clears throat> to, co pokazał zespół po tej czerwonej kartce? Czego zabrakło, żeby móc powalczyć o lepszy wynik?
To, to Miedź już miała dużą przewagę, też mówię, to pamiętajmy, że to jest indywidualnie, to są piłkarze, którzy, którzy, którzy są dla mnie, osobiście mówiłem to wcześniej, w pierwszej trójce, więc, więc yy, yy, oni wiedzie, wiedzieli, wiedzieli, mają przewagę zawodnika. Yy, też proszę zobaczyć, jakie tam były jakościowe zmiany, bo, bo Bochnak rozruszał grę i, i, i Petrowicz dał dobrą zmianę, ale to taką ciekawostkę powiedzieć, bo nawet piłkarze w trakcie meczu przy jeden zero do naszych zawodników mówili, że no nie ma szans, że oni tu dzisiaj wygrają, nie? Oni sami sobie już to nie wierzyli i ta czerwona kartka po prostu, oni po tej czerwonej kartce złapali taką, taki mental pozytywny, a u nas wiadomo, to, jest, to nie jest pierwsza czerwona kartka. Gdzieś tam oczywiście na pewno był błąd taktyczny, bo ten zawodnik był w ustawieniu, bo ten zawodnik był sam w polu karnym.
Dziękuję.
Michał Szewczyk, Sportowy. Ja chciałem zapytać, bo jest pan bardzo doświadczonym trenerem, ale czy to jest dla pana najtrudniejszy początek pracy w nowym klubie?
Powiem panu tak, że ja w ogóle na tyle zmian klubów to chyba tylko raz przegrałem pierwszy mecz i tylko to był jeden przegrany mecz. A teraz mam trzy, trzy przegrane spotkania, nie? Z rzędu. Także na pewno takiego startu nie miałem nigdzie. I tak, to jest na pewno bardzo trudny. To, to też nie jest, wie pan, to też jest inna sytuacja, mielibyśmy trochę więcej punktów, nie? Ja tutaj ja muszę, tylko że ja na pewno jestem tyle doświadczony, że chcę pomóc drużynie, że oni myślę, że są, widzą po mnie, że, że, że jednak ja cały czas w nich wierzę i, i to im na, na, na bieżąco przekazuję i, i, i taka jest narracja. No jest trudno, jest trudno, nie ma co mówić, no.
Chciałem zapytać, na czym pan będzie budował optymizm w tym przyszłym tygodniu wśród piłkarzy na treningach, no bo można powiedzieć, że trzy mecze bardzo podobne. Macie dobre fragmenty, ta gra się klei, zdobywacie w każdym meczu bramkę, prowadzenie z Chrobrym, prowadzenie dzisiaj, no ale tych punktów ciągle jest zero i jak przy takim zapętleniu się tych negatywnych emocji jakoś drużynę wesprzeć w tym tygodniu i dać jej jakieś oparcie, żeby wierzyła dalej w siebie.
Wiem, że to nie jest miejsce na żarty, ale będziemy cały tydzień w dziesięciu trenować. Nie, oczywiście to jest śmiech przez łzy, proszę mnie to zrozumieć. Bo <laughs> tylko tyle zostało. Drugie, szamana jakiegoś zamówimy, żebyśmy czerwonej karty nie dostawali. Mówiąc poważnie, yy, to jest moja rola. No nie będę panu przecież tutaj przedstawienia robił, co ja będę mówił, jak ja będę robił, ale no już jakby pierwszy etap się odbył zaraz po meczu. Też chcę przekazać też bardzo ważną rzecz, że też duże wsparcie dał prezes zespołowi. I to jest ważne. To jest ważne, że, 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 że drużyna to widzi. I teraz widziałem też reakcję, wiadomo, jest rozczarowanie, ale ja wierzę, że, że to się zmieni, bo to nie jest tak, że proszę zauważyć, że my ich tylko głaszczemy. No, to tak w ten tydzień też był pod tym względem z tych wszystkich, myślę, jakby indywidualnie panowie zapytali zawodników, taki najtrudniejszy, bo też wiele rzeczy wymagałem od nich i dlatego byłem zbudowany ich postawą, a, A że gdzieś tam ułamek sekundy zadecydował o tym, że dostaliśmy kolejną czerwoną kartkę, no to, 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 to... Ale uważam, że mimo wszystko to, to też wiadomo, że takiego, wie pan, jak ma pan takiego zawodnika jak Piotrek Wlazło na boisku, to mogę też systemy zmieniać łatwiej, mogę go wycofać do obrony. Też tym mogę inaczej zarządzać. Tutaj troszkę też z tym, z tym był problem dzisiaj.
Ma pan duże braki na skrzydłach w tym meczu. Skąd miał pan na skrzydłach duże braki w tym meczu?
Znaczy?
Nie było Kruszelnickiego, Grabowski szedł z urazem, a mimo to nadal na ławce długo siedział Kacper Sadłocha. Proszę powiedzieć, czy pan go w ogóle rozpatruje jako skrzydłowego, czy bardziej jako napastnika? I dlaczego tak długo czekał na wejścia? Przed nim wszedł na przykład Hubert Matynia, który raczej jest defensywnym zawodnikiem.
To już panu mówię. Po pierwsze, on się uczy tej pozycji. To jest napastnik na pewno i, i jakby to jest jedna rzecz. A druga, co ważniejsza, już w pierwszej połowie z jednym elementem mieliśmy duży problem grając z jedenastu na jedenaście, to mi uciekło w emocje. W emocjach to były stałe fragmenty gry Miedzi. I na pewno też w tym momencie po czerwonej kartce też poczułem wzrostu. Czyli okej, Hubert wszedł jeszcze po jedenastu na jedenaście, ale też dla mnie to jest, było istotne, że, że wiedziałem, że też, że później na boisko pojawi się Drygas czy, czy, czy Mansfeld i Miedź w tym elemencie po prostu będzie miał, już miał, mieliśmy problemy w pierwszej połowie, tam dwa razy się mocno zakotłowało. No i summa summarum straciliśmy bramkę, okej, z takiego miejsca, że, że pewnie Kościelny drugi raz w życiu już tak nie uderzy, ale, ale w tym meczu uderzył i, i, i straciliśmy bramkę. Natomiast no to też po, poza tym Hubert jest bardziej doświadczonym zawodnikiem, też dysponuje dobrym dośrodkowaniem i wydaje mi się, że dał solidną zmianę i, i, i też nie zapominajmy, że Kacper jeszcze niedawno grał w trzeciej lidze i to są takie na boisku, nawet w tym meczu z Głogowem, czy gdzie wszedł, to nie chodzi, że on tą piłkę stracił, broń Boże. Ale były takie elementy, że gdyby miał doświadczenie, to by dał się sfaulować, to piłkę to utrzymał. To są po prostu rzeczy, które on musi teraz nadrabiać i myślę, że z niego dużo więcej jakby pociechy to będzie wiosną, kiedy on mocniej się ogra, przepracuje. Widzę w nim jakiś potencjał, ale na dzisiaj no po prostu najbardziej postawiłem na zawodników bardziej ogranych.
Dziękuję.
Szymon jeszcze jakiś, tak? Łukasz.
Łukasz Guźda, Podkarpacie Live. Ja tylko jedno pytanie. Adrian Bukowski, wspomniał pan, że doznał urazu. Wiadomo, kiedy wróci do treningów i do ewentualnie gry.
Wstępna diagnoza jest dwa tygodnie, ale czy to będzie dwa tygodnie i zdąży nawet z puszczą, to nie wiem. Może być, że, że dopiero po puszczy. No to też taki widzi pan, tak jak mówię, dostał po prostu piłką w końcówkę stopy, jakby w palce i to jest taka kontuzja, gdzie ta stopa się skręciła i naciągnął wiązadła w kolanie. Nie? I to takie no, naprawdę fatum, bo to mówię, mechaniczna, miał luźno ustawioną nogę, nie spodziewał się uderzenia i, i naciągnął wiązadła, więc, więc yy, no, zależało mi, żeby był nawet z puszczą, ale też myślę, że zdaje sobie pan sprawę, że ten tydzień, bo to w, na pierwszym treningu w poniedziałek odniósł kontuzję, jak nie przepracuje cały tydzień, a, a nie wiem, do treningu wejdzie w sobotę czy w niedzielę, no przecież nie będzie gotowy do, do grania, nie?
Dziękuję.
Jeszcze Szymon jakieś pytanie, tak?
Tak, tak. Jeszcze chciałem dopytać, powiedział pan o wsparciu ze strony prezesa Klimka. Czy mógłby pan powiedzieć o tym coś więcej? Czy prezes was odwiedził w szatni po meczu?
Tak, prezes był w szatni, jakby szczegółów rozmowy to już proszę prezesa pytać, bo ja nie jestem upoważniony, natomiast ważne rzeczy do drużyny powiedział i, i to były rzeczy, to były słowa, nie rzeczy, przepraszam, to były słowa wsparcia i, i kilka mądrych słów, bo, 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 bo też widział zaangażowanie zespołu, natomiast no mówię, są rzeczy, za, na, nie chcę się powtarzać. Dobrze, na tym skończmy. To były słowa wsparcia i, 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 i rozsądne słowa takie, że, że, że cieszy mnie taka reakcja, bo wiem jak, tak jak wam powiedział, to doświadczenie jakieś tam jest spore i wiem jak najczęściej, jakie są reakcje. To są zupełnie w dziewięćdziesięciu procentach odwrotne, i, a one nie pomagają, proszę mi uwierzyć, że to takie rzeczy dużo bardziej pomagają zespołowi niż, niż, niż jakieś takie ruchy bardzo nerwowe, nie?